Siemanko, z tej strony Neo i witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Let's Play Pokémon Sacred Gold Nuzlocke. Moi drodzy, składzik na dzisiaj jest taki: Skurwala, Pisklak, Godlewski, Szczena, Krzychu, Quasimodo i ja wam szybko pokażę tutaj movesety. Raczej nic za wiele się nie zmieniło. A mianowicie, dlaczego taki składzik? Bo mam dzisiaj zamiar pokonać Whitney, a jak wiecie, po aktualizacji ona ma Pokémon i normalne, i fery. Dlatego to jest według mnie najlepsze połączenie, abym mógł ją pokonać. A wiem, że będzie cholernie z nią trudno, no ale zobaczymy. Ogólnie jestem trochę chory jeszcze i nagrywam to w sumie troszkę na siłę, bo nie chcę przegrać zakładu. Sorry za mój głos, jakbym miał lagi albo coś. Naprawdę bardzo przepraszam. Dobra, a my idziemy, pozwiedzamy trochę miasteczko i dopiero pójdziemy, musimy odszukać Whitney. I ludzie, jak widzicie w tytule, konkurs. A czekajcie, coś się dzieje. W ogóle słyszycie muzyczkę dzięki panu Remixowi, że mi powiedział, że jak wezmę i użyję M P trzy z plecaka, będzie mi leciała y, muza z drugiej geny i jest muza z drugiej geny, jest najlepsza muza. Dobra. Lajra, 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 Lajra. Dobra. Uuu, to jest super efektywne, co ja robię, Aerial Ace'a. No już nie myślałem na sam początek. Super. Chodź, przyjacielu. Aha. Bierze. Co? Co tu się wydarzyło? Mine Tiles. Dobra, Szczena, wchodzisz. Ja już z nią mam jakie problemy. Wszystko szybsze ode mnie. Dobra. Też była jedyna. Roserade. To Pokémon. Kto na Roserade'a? Pisklak, chodź. Chociaż ona może mieć... Dobra. Jeszcze raz. Magical Leaf. Nie zadziała za dobrze, okej. Marill. No to Godlewski. Na Marilla oczywiście, że Godlewski. Yy, no. Leży pięknie. No i ten Ninetales nieszczęsny. No to wchodź, Szczena. No to Water Pulse. Jeszcze poparzył. Co do cholery. Dobra, leży. Leży pięknie. Lyra leży. Moi drodzy, pokonana. To było świetne, fajna zabawa, bla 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 bla. Fashion Case'a dostaliśmy, bo można się tutaj przebierać chyba, czy coś takiego. Moi drodzy, konkurs, o co chodzi? Jak wiecie, kto nie wie, mam Discorda, pod spodem jest link do niego i zapraszam na niego. Jest tam głosowanie w pytaniach od Neo, którą chcemy skamielinę, którą chcecie skamielinę, żebym użył. Teraz wygrywa chyba Sheldon, jak się nie mylę, ale mniejsza. Chodzi o to, że napiszcie pod spodem, jest to początek odcinka, więc większość jeszcze będzie oglądać, hashtag skamielina I napiszcie, która jest wasza ulubiona skamielina, dlaczego, nie wiem, bo w jakiejś grze jej używaliście, pomogła wam i tak dalej, i tak dalej. Hashtag skamielina, potem króciutki opis, nie z tych, które są do czwartej generacji, tylko wszystkie, które są ze wszystkich generacji, która wam się najbardziej podobała. A osoba, która napisze najciekawszą historię, zostanie tą skamieliną. Taka krótka interakcja, żebyście też wnieśli się do tej serii, była między nami fajna interakcja, więc sądzę, że powinno być ciekawie. A mianowicie ja chcę teraz tutaj troszeczkę, <clears throat> troszeczkę, o matko mój głos, troszeczkę jeszcze podtrenować, aby pokonać tą Whitney dzisiaj. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No najbardziej stawiam właśnie, że Skurwoala może się przydać na tej, na tejże sali. Zostawmy. Nightshade. Pięknie, on ma moveset zabójczy. Okej. Kabuto. No to Godlewski, wiadomo. Godlewski też wiadomo dlaczego, bo może uśpić, może walnąć z A C D, tylko ja miałem teraz walnąć z Kata. Przyda Szkoda, że nie ma Leech Seeda, bo z Leech Seedem byłoby mega, mega naprawdę super. Mam nadzieję, że wam się, matkie, coś chce. No, wydałem twoje pieniądze, odbierz sobie w sklepie, bla, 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 bla. Znaczy nie pieniądze, ale odbierz sobie, dobra. I wiecie, co wam powiem? Dobra, tu się nagrywa, tu się nagrywa. Mam nadzieję, że wam się taki motyw spodoba, bo ogólnie komentarzy jest mało. Pod, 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 pod yy, odcinkami są, jest kilka fajnych, zawsze ciekawych, zawsze jest dużo podpowiedzi i mnie to mega, mega cieszy. Ale sądzę, że taki, taki konkursik każdy może zostać tym Pokemonem. Nie, że kogoś bardziej lubię, kogoś mniej lubię. Tylko naprawdę, yy, naprawdę walnijcie jakiś ciekawy... To już się zaczęło, jakby w razie wywaliło grę. Mhm, zapisz. Ciekawy, ciekawy jakiś opisik do tego wszystkiego i, i będzie naprawdę mega. Ale ta muzyczka jest genialna, jak ja uwielbiam tą muzykę. Dzięki Panoramiksie jeszcze raz za pomoc. Za pomoc, za podpowiedź w zasadzie. Mhm. Na ciebie, bydlaku, też coś mam, no mega. Moveset po prostu jest kozak na nim. No i Cross Poison, no, no mistrzostwo świata. Porygon, zobaczmy. Leży. Kurczę, mol. Ja pindolę. O, zrobimy sobie tutaj zdjęcie z moim składzikiem. Tak, chcę. W uniformie ten, Rocketów. Ciekawe, jak będzie mój skład wyglądał. A, trochę Krzychu z tyłu stoi, jakby był Blazikenem, lepiej by to wyglądało. Ale wszyscy wyglądają śmiesznie i fajnie. Dobra. A my idziemy na kolejnego trenera.
No i co ty mi zrobisz? Nie mam Night, Night Slasha? Tak, tak, Night Slasha. Na ciebie. O, ma Night. Szczerze na ciebie mam Rock Smasha. No mega, mega połączenie typów. O, Krzychu też rośnie w siłę. Bulk Upa się uczy. Może się przyda. Szczerze, zamiast tego P K by się przydał jakiś Blaze Kick albo coś Cubone. Dobra, no to na Cubona wpuścimy szczenę generalnie. I co z tego wyjdzie? Wyjdzie to, że on, Cubone leży, a my będziemy powoli... Co ty chcesz numer? Nie. Myślałem, że chcesz numer. <clears throat> No dobra. Aha, wyszliśmy tutaj, dobra, bo ja nie pamiętam tego miasta z nowszych generacji generalnie. I tutaj co jest? Że Gym Leader Whitney jest gdzieś tam w walczy o Radio Card, więc musimy się udać do wieży radiowej. Tu jest metro. Dobra. A tutaj już rokeci są. To źle świadczy o tym wszystkim. Jestem Whitney, chciałem wziąć udział w quizie. W Radio Card, ale ten quiz jest bardzo trudny. Witam, bierzesz udział do swojego Pokegeara. Tak, chcę wziąć udział w quizie. Can you check tone map with your... Yes, mam w Pokegearze tone map. Eee, tak. Tak, Nidorina only female, że może być tylko płci żeńskiej. Creator use apricot... Nie, on używa apricornów do tego. W ogóle trzeba się znowu do niego wybrać. It's impossible. Czy on może nauczyć się jakichś T M-ów? Chyba w oryginalnych grach nie. No na pewno w tych starych, co ja pamiętam, nigdy się nie uczył niczego, ale nie wiem. Może tu się uczy, dam, że tak. Nie wiem, czy się uczy tu, czy się uczy też w innych, ale wydaje mi się, że ten. To, to nie jest Mari, to było w, to było w jakiejś grze powiedziane, albo w mandze, nie pamiętam, ale na pewno nie. Nie, ta laska się jakoś inaczej nazywa, nie Mari. O, wygraliśmy. Wygraliśmy Radio Card. Whitney będzie wściekła, oczywiście jak zła, no bo jest różowa, no sorry. A, i generalnie pisaliście, że odcinki, większość głosów była, że spoko, że jeden w tygodniu, ale może być więcej, ale nie musi, więc naprawdę mi się to podoba. Co tutaj jest? Nie, nie ma tutaj nic. W ogóle jak coś jest w tym mieście ciekawego, napiszcie mi, nie wiem, do zebrania, do zdobycia, bo, bo bez sensu, żebym się kręcił po tym mieście. Odcinek może być generalnie trochę krótszy.
O matko, przepraszam was najmocniej, ale naprawdę jeszcze jestem chory mega. <clears throat> Już jest i tak, i tak dobrze, że mogę gadać. I tutaj od Whitney, Boże, od Whitney, od Cynthii, jak dobrze nie mam, dostaniemy, nie od Whitney, chyba od tego gościa dostaniemy wszystkie skamielinki. Mhm. Root Fossil, Claw Fossil, Helix Fossil, Doom Fossil, Armor Fossil i Skull Fossil. Dobra. Super. I w ogóle jeszcze, co Mikachi powiedział, ciekawa sprawa, że skamieliny mogę znala- znaleźć za pomocą używania yy, Rock Smasha, czy, czy różne przedmioty, na przykład do ewolucji EEVEE, yy, w kamieniach po prostu. Ciekawy motyw, nie wiedziałem o tym w ogóle. Dobra, a my się uleczymy. Może na pierwszy ogień pójdzie szczena. Szkoda, że Quasimodo, Quasimodo, Quasiwodo. My na kumpla mówiliśmy w podstawówce Quasiwodo i mi zawsze tak zostało. Quasimodo nie ma nic stalowego, ale może, może ja mam coś w T M-ach. Mhm. A jak wyłączę, to jest ta sama muzyka. Nie, jest troszkę inna. Nie, ja zostaję przy tej muzyce. To jest druga gena, to musi być druga gena. Piszcie, czy wam to nie przeszkadza oczywiście. Yy... Home I Roll, Bullet Seed, Balka Town, nie. Transmog, nie. Juter, nie, nie. Dupa, nic nie ma ciekawego. Dobra, no to idziemy na Gym Misty. To jest plan na dzisiaj. Misty, Boże, Whitney. Ale może dlatego powiedziałem yy, z Misty, bo lubię Misty i Whitney też bardzo lubiłem za nim. W ogóle fajny, fajny był mega z nią motyw. Chyba anime chyba ze trzy odcinki były z tego, co pamiętam z Whitney. Najpierw był, że Ash ją spotkał w mieście, tam z przyjaciółmi i oni biegali po tych przejściach podziemnych, dlatego tutaj jest też w grze motyw przejścia podziemnego. <clears throat> Potem ona zabrała ich na farmę swojego dziadka, bla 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 bla, zespół chciał ukradł im tanki. <clears throat> Przepraszam was maksymalnie. Ale <clears throat> naprawdę mnie dusi. Okej. Lowbet. Okej. Dobra. Snubbull. Czyli ty, Snubbull już powinien być tutaj Fairy, więc zobaczmy Godlewski wejdź. I tak, Snubbull już tutaj jest Fairy. Ja nie pamiętam wszystkich Pokemonów, które są Fairy. Nie mam pojęcia na przykład, czy Tedurisa jest Fairy. Nie jest. Ale okej. Ursaring też fajny Pokemon według mnie. Naprawdę super Pokemon. Okej. <clears throat> Okay.
Yy... Hello? Nie, dobra, tutaj. James zupełnie inaczej wyglądał w pierwszej, znaczy no, w drugiej generacji, w pierwszych grach Pokémon Go. <clears throat> Sorry, ale musiałem się napić. <clears throat> Dobra. Zobaczymy. Au. Jak z Rotomba to będzie wyglądać? A, speed obniżony. Ja się tego Miltanka boję. Cholernie się boję tego Miltanka. Ale mam na niego pewien pomysł, dlatego chcę też tak Krzycha trochę potrenować. Bo Bulk Up. Weź mu dajmy Krzycha. Daj mu double kicka na ryj. I Embera. Dobra. Munchlax, no to zostawmy. Munchlax jest spoko ogólnie. Taki mały Snorlax. W ogóle najlepsze było takie zdjęcie z anime, jak ten Max z trzeciej geny, <clears throat> taki chłopaczek w okularach niósł Munchlaxa, a Munchlax chyba waży jakieś sto kilo. Sorry, zaś wywaliło. No. Mhm, okej. No dobra, dobra, dobra. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Nie mam pojęcia, ile ma odcinek. Aha, tutaj już nie. Tutaj teraz, tak? No i jest gitara siema generalnie. Bardzo mnie to cieszy. Furit. Ice Fang? O ty, mendo, szybsza jesteś. Walnij się w łeb. Żegnam. Żegnam puszystą albo puszystego. Raticate. Dobra, wejdź Krzychu. Ice Fang. Serio? Bulk Up? No i po tym Bulk Upie to on powinien zejść jak z dziki. Nie no, bez przesady, Szymon, co ty żeś wymyślił? Godlewski, chodź. Kurde, jakbym wiedział, że rollouta chce użyć pała, to... Dunsparce, no to Krzychu. Tylko że zszedł Bulk Up użyty. Bulk Up, sorry. Nie. Żegnam cię, przyjacielu. Naj... Jaka jest zabugowana ta sala, masakra, po każdej walce mnie wypiernicza. Dobra. Moi drodzy, wypieprzyło mi grę. Zapisałem i mi wypieprzyło po prostu grę, ruszyłem się. Tu laska mnie wyzwała i mnie wypieprzyło, więc to wywaliłem. Szybko ją pokonajmy i lecimy, bo gardło mi tak nakurwia za przeproszeniem, że <clears throat> ja już nie mogę wytrzymać. No ale trzeba to nagrać, no bo żeby nie przegrać zakładu i you know what I mean, napiję się tylko.
Po prostu powiem wam ludziska, masakra generalnie. Yy, dobra, wchodzi on i użyjemy. <clears throat> Czego? No, no tego użyjemy, przecież nie co nam zostało. Jezu, nie chcę, to jest strasznie słaby atak. Do tego się uczył Jolteon chyba w, no tam w trzecim gemie, nie? I to się nazywało jakoś tak śmiesznie igłowa armata, czy coś takiego. Dobra. Dobra, tu jest Whitney, więc dlatego szybko już wychodzimy, idziemy się wyleczyć. Ja chcę to jeszcze dzisiaj obrobić. A nie wiem, czy dam radę, naprawdę nie wiem, czy dam radę. No mam nadzieję, że dam. W ogóle super motyw, bo dzięki uprzejmości pana Cyphera mam teraz Vegasa nie trzynastkę, a piętnastkę, więc mam nadzieję, że trochę będzie to lepiej wyglądać w tej mojej pseudo obróbce filmów. To będzie pierwszy odcinek, który będzie w tym obrabiany, więc jeśli będzie wyglądał tak jak ten stary, to znaczy, że sobie nie poradziłem i napierniczam. I napierniczam. No jak to się nazywa? I napierniczam na tych yy, starych... Yy, w tym starym kanale, dobra. Boże, kanale, programie. Dobra, wchodzi Krzychu. Aha, znowu mi widzę grę wysaczyło. Zapiszmy ją tu w sklepie. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku. Aha. Moi drodzy, wypieprzyło mi po raz kolejny grę, także jest super. Tym razem było w drodze do gyma, więc odpalamy od tego momentu. Więc dlatego weźmiemy sobie te jagódki. A i super potek, bo wy tego nie widzieliście, ja już to widzę. Już ogólnie mi szlak trafia. Bo mi wywala cały czas grę. Już wam pokażę, w którym momencie mi to wywali. O, w tym momencie i pojawił się biały ekran. Nie wiem, jeśli wiecie, co z tym zrobić, weźcie, piszcie ludzie, bo ja już mam po prostu dość. Po prostu dość. Chcę się pozbyć tej Whitney jak najszybciej. Mam po prostu już dość tej gierki. Nie pod względem tego, że się źle w nią gra, tylko po prostu, że ją wywala i crashuje. Dobra, walczymy z tą Whitney, bo chcę się położyć, źle się czuję. Dawaj double kicka. Mogę zrobić bulk upa, Szymon. Mogę zrobić bulk upa. Dobra, jesteś szybszy. Lotnie. Ona też pewnie będzie szybsza. No i jeszcze Dizzy Punch. Ale Krzychu ją załatwi na hita. Wigglytuff. Skurwala, no wchodzi. No co, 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 co pozostało? Yy, Cross Poison. Stantler. No dawaj. Zen Headbutt.
Zszedł, super. Clefable. Okej. Dasz radę? Dasz radę? Musisz dać radę, super. Krzychu trzydziesty pierwszy. No i Miltank. Quasimodo wchodzisz. Quasimodo, nie Quasimodo. Quasimodo to był w paku tam od nas stoporowiec. Dobra. Się policzyłem. Jest, wszedł Confuse Ray. Walnij się w łeb najlepiej, kurwa. Strasznie zaryzykuję z Kurwalą. Ale muszę. To będą dwa ataki, jak dobrze pójdzie. Nie, to będą trzy ataki. Jest! Woohoo! Jest! Fuck yeah! Jest! Skurwala M V P tego spotkania. Płacz! Jest, super. Yy, yy, Whitney nie może iść do niej, ona na pewno się zaraz tam tobie, no, jest ratu tatu. Jest! Po prostu mega. Kuźwa, atrak. Co Skurwala porobiła? No i Krzychu, no Krzychu początek. No ale Skurwala, Krzychu dwa Pokemony. Skurwala cztery, no i Quasimodo. No kurde, zrobił co miał zrobić. Oszołomił, uśpił i po prostu jest miód malina, jak to się mówi ludzie. Miód malina. Dobra. Lecimy się uleczyć. I jeszcze w sprawie tego konkursu, bo to już będziemy kończyć. Ludziska, tylko żeby to nie było tak na zasadzie, że <clears throat> no yy, yy, wybieram Klindosa, bo yy, jest fajny niebieski yy, i ma duży atak yy, i wygrałem z nim ligę. Tylko no coś ciekawego, coś ciekawego, że najbardziej kreatywne odpowiedzi yy, będą spoko. Pamiętajcie, hashtag skamielina, opis, która skamielina jest według was najfajniejsza ze wszystkich generacji. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie jeszcze komentarz, podpowiedzcie, co tutaj w mieście zrobić, jak wam się podobało. A ode mnie to tyle, trzymajcie się, cześć!